Jesteśmy na ulicy Wiatracznej, prowadzącej od ogromnego ronda Wiatraczna na Grochowie i prowadziła sobie na Targówek i Elsnerów, gdyby nie to, że kolej postawiła sobie szlaban. W wyniku tego nie tylko tysiące ludzi tracą czas i pieniądze, jadąc naokoło przez Targową. Kto jechał Targową, ten wie doskonale, że ona jest całkowicie zapchana, zapchana właśnie z tego powodu, że tędy przejechać nie można. Kolej dostała zgodę na budowę tej linii, przywilej carski jeszcze, pod warunkiem, że co ileś tam wiorst ma mieć przejazdy i wbudowała te przejazdy, tylko niestety je zamknęła i ja jako prezydent Warszawy pozwałem kolej do sądu o odszkodowanie, ogromne odszkodowanie za spowodowanie ogromnych szkód dla mieszkańców Warszawy. Mam nadzieję, że starczy mi na wybudowanie przynajmniej przejazdów pod tymi kolejami.